Witajcie, wierni gracze Terraria. Tu zaczynamy po prostu grę. Jak single playera pomocy. No i tu możemy sobie zrobić charaktera. Ja już jednego zrobiłem. Klikamy, to sobie wybieramy w ogóle softcore, medium core i hardcore. Hardcore to się po prostu traci tego, którym się jest charaktera. To lepiej nie brać na hardcore, lepiej na... No ja to już sobie zrobiłem. Tu się robi, klikać Create World, żeby zrobić no i large, czyli ogromny, medium, czyli taki normalny, no i small, czyli mały. Ja już mam tu jeden. W tej grze chodzi o przetrwanie. Trzeba walczyć o życie, budować. Ja już tu mam itemy, a więc to będzie taka jakby wielka przygoda. Dokładnie to się nazywa Terraria. Przygoda na maksa. Chyba na tym świecie właśnie mnie atakowały kogliny, jeśli dobrze pamiętam. O łeb. Ale to nic. No to jest coś, nie? Źle nawet. Ale co mogę zrobić? Gogliny muszą zginąć. To, to był mój admin, to jest mój Hallowed Repeater, tak właśnie strzela. To jest chyba najlepsza broń. Dlatego to jest maksymalna przygoda i w ogóle. Jest dużo rzeczy się dzieje w ogóle. Mam hotel z boku, może go kiedyś zobaczycie. Skontaktujcie się ze mną na Skype'ie, to możemy kiedyś sobie pograć multiplayer. Też mogę za jakąś niezłą cenę na... Mogę wam posprzedawać różne rzeczy na multiplayer. Jeśli chcecie, to piszcie w komentarzach. No i w ogóle. Użyjemy teraz T V. Świetna broń. Do wszystkiego. Chociaż ja chyba tu zginę. Raczej nie. No bo oni zginą.
Tak, Star Cannon może przechodzić. Tak, to i w ogóle. O! Goblin Army has been defeated. To nie było długa Goblin Army, bo jeszcze się z nimi grałem, ty. Akurat się okazało, że nie udało się nagrywać. Miałem jakiś zły program, zawsze coś źle było. Ja zrobiłem to dwadzieścia, ponad dwadzieścia razy. A więc sorry, zaraz to już w ogóle nie będzie goblinów, pokażę wam nawet hotel. No tak, lepiej pod siebie też strzelać. O już. Goblin Army has been defeated forever. Czy coś mi ukradli? Nie, tylko drzwi. No to tu mam taki hotel. Tu jest mój jajec, nazywa się Seth Matthew. Help close my crafting. Ja tam pójdę sobie na crafting i zobaczę, co mogę sketch zrobić. Znaczy nic. Ale mogę zrobić, bo jestem koło czegoś, nie? Oto, Meteorite Bar. Bo jestem blisko pieca. No, przytrafiam. Mam dwanaście meteorytów. No i, no i mam trochę ten, Demonite Bar. trzynaście. Pójdźmy na admin, żeby sprawdzić, co możemy zrobić. Light Bane dziesięć. Gdzieś to mi to... No dobra. O, Warlocks of Night. Jest Demon Bow. Hmm. Ja to wam mogę posprzedawać, bo mam już lepsze rzeczy. Więc jeśli będziecie coś tego chcieli, to sobie powiedzcie, to wam sprzedam. Zobaczmy, co Wilbur, czyli Merchant, ma do mnie do powiedzenia. Mogę kupić od niego shurikeny, strzały, poszeny, a to nawet nieważne, co mogę od niego kupić. Po prostu będziemy tu do Nilsa pokażę wam jeszcze Arms Deal, który jest dealer. Tu mam taką jakby arenę P V P, więc pamiętajcie, tu warto być na P V P, jeśli chce się mieć trochę akcji. Tu są dwa domki takie jakby, w których można sobie zrobić popłoć, zmienić. A więc jeśli chcecie, to <coughs> możecie.
Pójdę teraz na pustynię. Mam tu taki fotelik, wiem, że powinnam to pokazać, jak robię, nie? Ale będę miał właśnie inną też serię Terrarię. Tak, no i tak, ja tu też będę trochę pokazywał, co robię. A więc nie martwcie się, że nie widzieliście, jak to budowałem, bo i tak by to was zanudzało, ale... A właśnie to, też teraz z tymi starami, to mój Star Cloak. To robi, że spadają z gwiazdy takie. No to jest Hermes Boot, które robią, że lata, bo tak no i też szybko biegam. Tu mam też Amet G P S, to dodaje mi trzy defensa, nie? No bo jest Amet, a tak to takie rzeczy, które mam za wykorzystanie. No, no i tu mam Lucky Obsidian Horseshoe. No, robi, że mogę chodzić po Hellstone, nie? I też po meteorycie, i też, że nie mam damage'a, jak spadnę. Mogę wam udowodnić. Widzicie? Tu mam pięć damage'a. Prawda? A teraz nie mam żadnego damage'a. Niestety, że twórcy Terrarii nie zrobią tak, że jak ma się dość ammo, to zostajemy zero życia ci nie zabierają te inne stworzenia. Moim zdaniem tak by było dużo łatwiej. Tu mamy taką, powiedzmy, dżunglę, znaczy desert. Desert to pustynia. Są tu kaktusy, które są minerałem i tam jest mumia. Nie, to jest to to. Ścielam nas piaskiem, tak jak Sandstone. A to nam robi, szczerze powiem, trochę damage'a, mogę wam pokazać. Widzicie? Damage'a robi. No niezbyt dużo, nie, ale zależy, jaki ma się ammo. Ja mam najlepszy, który tu parę rzeczy mam, które dają mi ammo, czyli oto defense, nie? No i po prostu jest tak fajnie. Czyli prawie wszystko zabiera mi tylko jeden. No, to mi zabierają jeden. Chodźmy na dół.
Wiem, że jeszcze jeden. Muszę zniszczyć taką piłę demonową, nie piłkę. Nie wiem, jak to się nazywa dokładnie. Możecie mi napisać. Pokażę wam, to znajdę. Pamiętam, że w tej jaskini była. Potrzebuję jeszcze jedną, żeby, no wiecie. O, tam jest to, to. Nie wiem, jak to się nazywa. Ale to nic. Ja mam handrax, mogę nim zniszczyć wszystko. No oprócz o tych, o tych. Bo to wtedy mi zabiera damage'a. Można tylko jak Power Hammer. Chyba. Cześć mama. Wiesz, że ja właśnie robię tu serię w tej chwili? Co? Przecież na tym zarabiasz, tak samo jak ja. To warto. No i teraz będzie boss. Poza odcinkami zrobiłem dwa z tych, żeby był właśnie boss, akcja. Nie będzie na razie mechanicznych bossów, może później. Coś wykombinuję z bossami mechanicznymi. I radzę nawet tu troszeczkę uważać z tym bossem, bo on jest nawet trochę silny. Chociaż dla mnie to łatwe, zależy jakiej broni się używa. Używam Halo Repeat, nie jest to dobre na tego bossa, ale to Halo Repeat to na Demona jest najlepszy. A tu prawie pokonałem całego bossa już. Tak to dużo szybciej pokonuję bossa. Tego. Tego, no i też mogę mechanicznego łatwo pokonać. A mechaniczny, to znaczy nie zbyt łatwo, ale jakoś mi się czasami udaje. Rzadko, jak jestem na multiplayer, tylko mi się udaje. Bo tak na singlu to wam też by się chyba nie udało. Bo patrzcie, jest mechaniczny, on robi takie małe laserowe oko i w ogóle strzela nas laserem. Ta gra to jest taka, żeby przeżyć. Trzeba tu przeżyć. Trzeba znajdywać floating islandy, pokonywać bossów. Uch, yes! Wygrałem dzięki mojim cloak temu. Mam trochę, mam trochę rzeczy w inwentarzu, ale wyjmę. Poszedł sobie wypiję i tak mogę dać przecież to tutaj, a tu Shadow Scale. Tak, właśnie to chcę, lubię Shadow Scale. Powiedzmy, że Shadow Scale są bardzo dobre. Chodźmy do domu sprawdzić, co mogę z nich zrobić. Ale to zrobimy w następnym odcinku.